A więc tak, moi drodzy, dzisiaj zajrzeliśmy między innymi do Lewiatana i do Żaby jednocześnie, więc mamy tego towaru trochę, jak sami widzicie. Więc tak po, po, po trochu będę wam pokazywać, co my tu dzisiaj ciekawego trafiliśmy, więc tak, no jak widzicie sami, trafiliśmy takie rolki. Znowu żaby, datowo to wygląda do osiemnastego dziewiątego, czyli niespełna parę dni przedatowane. Znowu hot dogi takie żabowe, ostatnio je też znalazłem. No to w miarę się częs-, często zdarza, że tak powiem. Datowo do drugiego, datowo do drugiego dziewiątego, jedna paczka, druga paczka też pewnie tej samej dacie. Takie bajgle z salami, dzisiaj żabowe. Datowo do dwudziestego dziewiątego. Co my tu jeszcze mamy? Takie oczywiście typowo żabowe kanapki. Tu akurat mamy pastę jajeczną, datowo do osiemnastego, do dziewiętnastego dziewiątego. Tutaj kolejna kanapka też do dziewiętnastego dziewiątego, też z jajkiem i z bekonem. Ta kanapka też jest do dziewiętnastego dziewiątego. Czyli wszystko tak plus minus trzy albo cztery dni przedatowane. Tutaj jest akurat do siedemnastego dziewiątego następna kanapka. Ta kanapka jest do dwudziestego dziewiątego, czyli nie wiem, dwa albo trzy dni przedatowana. Tutaj mamy też kanapkę, jakąś tam szynka, jajko do dwudziestego dziewiątego. To jest na przykład do dziewiętnastego dziewiątego, czyli różne, różne to są terminy. Tutaj na przykład trafiliśmy takie nowe jakieś tosty, żabki, tylko tego jeszcze nie wyciągałem. Tost z szynką i serem. A datowo to wygląda do osiemnastego dziewiątego. A te też do osiemnastego dziewiątego. Co my tu jeszcze mamy? Mamy następne kanapki, kajzerka z jajkiem. Datowo do dziewiętnastego dziewiątego, czyli tam też parę dni przedatowane. Co my tu jeszcze trafiliśmy? Tutaj też jakaś kolejna kanapka, to jest pieczony bekon, sałatka. dziewiętnasty, dziewiętnasty dziewiąty. Takie crunchy z, ze śliwką. Miesiąc przedatowane, ale otwarte wszystko. Nie otwarte raczej, więc spoko. Co my tu mamy? Następną taką kanapkę żabę. Datowo to wygląda do osiemnastego dziewiątego, więc spoko. Takie jakieś śledzi, śledzie na raz Lisnera się trafiły dzisiaj. dwudziestego trzeciego, czyli tam parę dni chyba. Jeden dzień przedatowany też. Jeden dzień przedatowany i też dwudziesty trzeci, czyli jeden dzień przedatowany. Co my tu jeszcze dzisiaj trafiliśmy? Parówki berlinki z kurczakiem, datowo jedenastego dziewiątego, czyli tam, no, czyli osiem albo dziewięć dni przedatowane. I kolejna paczka Parówek też jedenastego dziewiątego. Co my tu jeszcze dzisiaj mamy ciekawego? No, pierogi trafiliśmy datowo do czwartego dziesiątego, te, te są też do czwartego dziesiątego, a ta paczka jest do dwudziestego siódmego, czyli dwie jeszcze w ogóle nie przedatowane, a w trzeciej się termin przydatności zbliża. Następna, następny towar to sałatka warzywna z kurczakiem z datą do siódmego dziesiątego, czyli jeszcze terminie. I ten, ta sałatka z ryżem, ananasem i tuńczykiem datowo do dwudziestego szóstego dziewiątego, czyli też termin przydatności się zbliża. Takie surówki z porem trafiliśmy. Już wam mówię, jak to wygląda datowo do dwudziestego drugiego dziewiątego i tutaj ten sam temat dwudziestego drugiego dziewiątego. Co my tu jeszcze trafiliśmy ciekawego? No tam banany, sztuk cztery, muffinkę jakąś i dwie rolki rolek. Znaczy jedna w sobie tylko nie zjadłem. To fakt chciałem wam pokazać, że jedna rolka jest, yy, już wam mówię, tą rolkę wczoraj znalazłem, a tą rolkę dzisiaj znalazłem. I tak to się prezentuje. Jedna rolka jest, jedna rolka jest datą do, kurczę, nic tu nie widzę. Momencik. siedemnastego dziewiątego, a druga rolka jest datą do osiemnastego dziewiątego, czyli dosłownie parę dni. I tak, moi drodzy, tak na szybko wygląda dzisiaj. Jak sami widzicie, mamy towar różne, różnego typu. Jakieś sałatki, pierogi, banany, rolki. Co tu jeszcze jest? Śledzie, musli, jogurty, crunchy, maślanki. A, jeszcze maślanki trafiliśmy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem opakowań z datą do dwudziestego pierwszego dziewiątego. Jakieś bułki hot dogowe, no oczywiście kupy kanapek, jakieś yy, te kebaby, czy tam rolki, nie wiem co to jest w sumie, dla mnie to jeden chuj. Co to tam, yy, tosty, żaby i takiego typu jedzenie, więc jest tego towaru trochę dzisiaj. Jeżeli interesują Was takie tematy i chcecie być uczestnikiem kolejnego skipa na żywo, to zapraszam Was serdecznie na następny dzień, który odbędzie się taka transmisja najprawdopodobniej w dniu jutrzejszym już. już. Dzięki bardzo za oglądanie, za uczestnictwo. Pozdro.